Siemaneczko. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Kupić paliwa beczkę. No. Wziąłem sobie urlop. O, już zgasł. Wziąłem sobie urlop w pracy, żeby posiać resztę pszenicy. Pogoda dopisała teraz, no i ziemniaki trzeba wykopać. <clears throat> Paliwo się praktycznie wykończyło. No to żuka, beczkę i jedzie się. Straszą, że ma ropa drożeć, ale ropa też nie jest taka droga w porównaniu do ceny nawozu. Licząc na poprzednie lata. No. Dzisiaj strasznie jakiś mglisty dzień. Żukiem sześćdziesiąt. O, tutaj wczoraj orałem, to dziś będę siał pszenicę. Do takiego żuczka sześćdziesiąt na godzinę to już taka prędkość, no taka optymalna, że tak powiem. To człowiek się jedzie i delektuje. No. Zatankowałem, miałem nagrać moment tankowania, ale znajomy tutaj sprzedawca wyszedł, gadaliśmy trochę, to nie było jak, nie? Po ile jest paliwo? siedem siedemdziesiąt trzy za litrę. Wziąłem dwieście, sto dziewięćdziesiąt cztery litry wziąłem. No i co? I dzida na haciendę. Tankujemy osiemdziesiątkę. I w pole. Ops. Nie wiem, do czego to służy, to raczej do oleju jest takie, taka pompyczka, jak myślicie. A my sobie używamy do, do ropy, nalewania. <clears throat> Lejem tutaj. Jeszcze tę maskę trzeba będzie zrobić, tylko ten króciec musowo będzie. No to no właśnie. Prze-, przeszkadza. <clears throat> Tak to. Zaś wam pokażę, patrzcie na to. <clears throat> Tadam. Krzychanowy zabytek.
Pojechali. Jak to mu powiedział. O kurde! To strzeliło. Jeden kawałek już zdążyłem opierniczyć. Teraz to jeszcze te dwa kawałki. Ale mokro tutaj, woda stoi, kurde. Panie Jacku, już byś pan mi zagrzązł zara. Już koło wlazło. No. O kurde, tu trzeba zrobić. Jak trochę postoi. <laughs> To przesechnie może trochę. Słyszeliście w ogóle kiedykolwiek? Większość ogrodników to na pewno słyszała. O gnojówce z pokrzyw. A gdyby tak na większą skalę, jakby to tak stosować na pole, co o tym myślicie? Nazrywać teraz pokrzyw. Susz, zasu, zasuszyć nawet można. I przytrzymać do przyszłego roku, kurde. No i w marcu nastawić to do jakiegoś mauzera rzucić. Zalać wody w tych proporcjach jeden do dziesięciu. I pryskać tym, podlewać na pola. Zdałoby to egzamin, czy nie? Jak myślicie? Podobno potasu mają dużo pomidory i innych różnych tam składników. Zobaczcie sobie, nawet na YouTubie są filmiki. Głównie ci, co tam warzywa mają, nie? Szklarniarze. Gnojówka z pokrzywy. Ciekawy temat. Dobra, panie Jacku, już babie lato. Mi się tu przyczepia. Dobra, robię następny kawałek, żeby to dzisiaj posiać.
Och, to jest jakieś... To będzie z pół hektara dobre na tych dwóch kawałkach. Dobra, bierzemy się za robotę, bo samo się nie chce zrobić. Byłem, posiałem jeden kawałek. Tyle mi zostało, tak jakby kurka wodna wymierzone. A już się myślałem, kurde, zabraknie mi. Trzeba jechać ze trzy kilometry specjalnie po ten. Ja dzisiaj sieję, a druga, jedna ekipa sieje, czyli ja, a druga ekipa dzisiaj ziemniaki zbiera. No już dzisiaj ziemniaki będą zakończone, można to będzie maszynerię umyć, zakonserwować i na zimę schować. Dobra, panie Jacku. Bierz pan się za robotę się. Sypaj pan. Dzisiaj pogoda tylko siać. I tam inne rzeczy robić. Kobietę można wziąć na spacer, na łono natury gdzieś. No i co? I zaczyna się jesień. To lato też tak szybko minęło, nie wiadomo kiedy. No. Liście już takie czerwone, ładne się robią. W sumie październik już jest, no. Kiedyś to się ludzie bili, żeby łąkę od kogoś wziąć. I teraz łąki. Łąk stoi ile chcesz, zarosło, trzcina rośnie. Lisy mają gdzie siedzieć, no i zwierzęta różne też, nie? No to makę, krowę. Coraz mniej już można liczyć na palcach. Policzyć na wsi ile krów. To tam jeszcze kosi od ta łąka ta, widać, że była koszona. Dobra, przyjechał ja na pole. Dobra. Ogień, panie Jacku. Między trój... trzecim biegiem. Później już na czwórce jeżdżę. Zawsze to szybciej parę minut. Sieję tak sobie dzisiaj, tak sobie pomyślałem, żeby pod ten siewnik zrobić kiedyś w zimie, jak tam będzie zdrowie, się będzie żyć, agregat jakiś zrobić z hydropakiem. Taki dwumetrowy. Może Zetor by to dygał, jak nie to osiemdziesiątko. Na przód by zrobił tuza. Jakieś tam drapaki by z przodu zaczepił ze dwa. Żeby tam rolę troszkę. Albo i ten, albo wał jaki naprzód dać. To by nie był cały, to by był bardzo dobry pomysł, nie? Jak myślicie?
No właśnie, nie no. Siewnika zmieniać to nie ma sensu, to jest dobry siewnik. Szkoda by go było sprzedawać. A jak już, no jakbym miał zmienić, to bym tego zostawił sobie. Nie, przydałby się agregat pod to zrobić, no. To by był bardzo, ale to bardzo dobry pomysł. Mokro to jeszcze. Kurde, miałem tu cofnąć i jeszcze raz poprawić. No i nie poprawiłem, no ale ciul, ciul tam. Jakoś tam będzie. I co, padało, padało, wypadało się w końcu. Siew pierwsza klasa. I o, czwóreczkę mu. No, luks robota. Tamten kawałeczek już zasiałem. Teraz jestem na największym polu. Dziesięć ary tu jest. A jak tam sytuacja się przedstawia tutaj? A chyba starczy na pewno. No pewnie, że starczy, panie. Dobra. Tam na końcu jest mokro. Tam jak wjadę, to zaraz trzeba będzie po osiemdziesiątkę iść. Dobrze, że Krzycha nie ma. Pojechał w góry. No. Dobra, panie Jacku. Kurwa. Trzeba tak nisko jechać może. Fajran! Weekend! <laughs> Jutro też się coś jeszcze pewnie zaorze. Ziemnie, tam gdzie ziemniaki były, trzeba jeszcze pobronować. Ale też jutro, dzisiaj też pewnie nie będzie kiedy. I pomyć te graty. Koparkę umyć tam. Agregat się jeszcze umyje. O, się jutro posieję. Umyję agregat, nie? I tak to, no to co panowie, panie. Miłego weekendu wszystkim życzę. Trzeba jakie piwko chlapnąć dzisiaj, nie? O, widziałeś pan.
No, trzeba to jeszcze będzie popryskać. No i sień się pszenicę popryskać, zresztą zobaczy się, jak będzie z chwastem. Dobra, na razie, cześć wam. Pan ten traktor?